U mnie święta spędza się w gronie rodziny, w gronie najbliższych.
Masa ludzi, cała najbliższa rodzina. I siedzimy wszyscy razem przy stole, są żarty, mój dziadek gra na gitarze albo na akordeonie.
Opowiadamy sobie przede wszystkim historie, nie wiem, czy związane ze studi- tak, czy historie związane ze studiami, z pracą.
Zjeżdża się po prostu moja rodzina, tam siadamy w piątkę, a mamy wspólne jakieś śniadanie.
Zazdroszczę ci twoich świąt.
Cała rodzina siada do uroczystego śniadania.
Wstanę z rana, zjem coś, wypiję herbatę, coś pomogę w domu ogarnąć. Potem okazuje się, że ktoś przychodzi do mieszkania, wita się tą osobę, rozmawia, zje się coś z nią, ta osoba potem pójdzie. Na koniec pójdę to, co ta osoba zostawiła, pozmywać i wracam do swoich obowiązków.
Z mamą i braciszkiem.
W domu ze znajomymi, z rodziną i ze samym sobą.
Z reguły to babcia zbiera wszystkich u siebie. Generalnie konkuruje trochę z tą drugą babcią, ale tamta pierwsza zawsze wygrywa, bo mieszka dwie klatki od nas.
Święta kojarzą się z takimi rytuałami, tak? Czyli zaczynamy święta od sprzątania. W święta sprząta się po prostu wszystko i wszędzie. Tak?
Ja zazwyczaj na święta siedzę w domu, oglądam telewizję, później pojadę po babcię na wieś, przywiozę ją do siebie i znowu siadamy razem i oglądamy telewizję.
Żeby zaliczyli sesję, która będzie się zbliżać.
Dobrego jedzenia przede wszystkim.
Jak facet typowy.
Smacznego jajka.
Dużo radości.
Żeby króliczek wam dużo pieniędzy przyniósł.
Żeby te święta były takimi prawdziwymi świętami bez udziwnień dwudziestego pierwszego wieku, żeby ta atmosfera była tą prawdziwą, żeby nic jej nie przyćmiło.
Zdrowych, spokojnych, wesołych świąt.
Ja życzę przede wszystkim pogody ducha, uśmiechu.
Ja zazwyczaj życzę spokoju, żeby nie było krzyków, hałasu i wszystko przebiegało spokojnie.
I żeby śnieg nie padał.
Żeby śnieg nie padał.
Dużo, dużo jedzenia i żeby to jedzenie znalazło odpowiednią drogę i poszło tam, gdzie miało pójść, a nie tam, gdzie nikt by nie chciał.
Zdrowia przede wszystkim.
Pomyślności.
Bawcie się, imprezujcie.
Tak, wstanie o szóstej rano na rezurekcję.
Wcześniej.
Kiedyś się uda.
Ale...
Radości z obecności z bliskimi, siły do dalszej pracy po świętach oraz przede wszystkim dużo zdrowia, bo jak jest zdrowie, to jest cała reszta.
Zadowolenia z siebie, z życia i z odpoczynku.
Żeby mogli się trochę zresetować.
Złapać trochę wytchnienia w ciągłym pędzie, w pracy, na uczelni, w szkole.
Ja bym życzył jeszcze, żeby te święta nie były takie nudne, zrobienia czegoś szalonego. Chyba tyle.
Wesołych świąt!